Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary, Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to tak, kochana mamo, dzisiaj była kartkówka, z której dostaliśmy pałę, co nie pałę, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz, no to dobra mamo, co nie, no to za ten tom no pały ja będę musiała iść dostać karę od wujka Edzia, co nie, ale dobra, ty się z nim jeszcze rozliczysz, co nie, ale dobra, jak tam chce ta, co nie, no to jak tam chce ta, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania. Co nie, a czas na robienie tego co trzeba, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na dostanie kary od wujka Edzia, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co tam moi kumple, czy my ten tego idziemy my dzisiaj iść zrobić to co mamy, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, ale dobra, jak tam chce ta, co nie, ale dobra, niech wam będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, czas na branie tego alkoholu, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, ale dobra, jak tam chce ta, co nie. No to idziemy my ten tego po ten alkohol, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, moi kumple, co nie, no to.
Dobra, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to co to będzie a kto co wy będzie co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie czyli co to będzie ale dobra ja tam potrzebuję alkohol co nie no to niech to tak teraz będzie co nie ale dobra ten tego co nie no to niech to tak teraz będzie co nie no to idziemy my po ten no ten alkohol co nie no to jak idziemy po ten alkohol czy nie no mi to powiedzcie co nie no to idziemy my po ten alkohol co nie no to okej teraz dobra co nie no to dobra co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas teraz zrobić to co mamy co nie, czyli iść szukać ten tego no alkoholu, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to jak to będzie, co nie no to okej, no to jak idziemy my po ten alkohol, czy nie, bo mi się chce go bardzo pić. Co nie no to okej, no to niech tak to teraz będzie, co nie no to co no to teraz koniec gadania, a idziemy chlać alkohol, co nie no to zróbmy my to teraz to co mamy, co nie no to teraz czas na alkohol, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to co tak jak mu jeden z nas może pójdźmy my z tego no monopolowego do pracy, co nie tej no tej fizycznej, co nie no to tak może pójdźmy zbierać puszki od alkoholu, no to zróbmy my tak, dopijmy my resztki, a potem sprzedajmy te znalezione puszki, no to jak co sądzicie o moim planie, co nie no to jak to będzie, co nie no mi to powiedzcie, co nie moi kumple dobry. To jest pomysł czy zły, no mi to powiedzcie moi kumple, co nie kochani przyjaciele, chodźmy my zbierać te puszki dopijając resztki, a potem idziemy my do monopolowego albo piwialni, co nie no to okej.
No to dobra, no i właśnie też tak grupa alkoholików poszli iść po ten no ten alkohol, zbieracz puszki i metal, by sprzedać go i dopić resztki alkoholu. Co nie no i właśnie też tak to było co nie ale dobra teraz co nie no to tak to właśnie było co nie ale dobra teraz co nie no to teraz może wam pokażę.
Uczniów klasy trzeciej C ze szkoły podstawowej numer trzydzieści jeden imienia Edwarda Gierka w Chełmży, co nie no to tak to właśnie było, co nie no to tak to właśnie było, no to teraz mogę ja wam pokazać coś jeszcze ciekawego, co nie no to okej, co nie no to teraz niech tak to teraz będzie, co nie no to dobra, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie będzie, no mi to powiedzcie, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, i tak my dostaniemy wpierdol, co nie moi kumple, no to jak idziemy po wpierdol, bo jeszcze dwa godziny lekcji nam zostały, co nie kurwa moi kurwa przyjaciele skurwysyny, co ja muszę teraz tłumaczyć ojcu i babci to co mam, czyli ten no ten wpierdol, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas na szykowanie się na wpierdol, co nie moi kumple, co nie no to dobra, co nie no to okej.
No to dobra teraz, co nie no to i tak nam wpierdołą, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to i tak my dostaniemy ten no ten wpierdol, co nie no to tak i my dostaniemy wpierdol, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, a czas na dostanie wpierdołu, co nie no to teraz czas na wpierdol, co nie za dwa godziny rodzice dądzą nam ostre wpierdołom, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to co i tak my dostaniemy wpierdol, co nie no to teraz koniec gadania. Co nie a czas na dostanie wpierdołu, co nie Lolek, Bajceps, Kazio i Baten i jeszcze wy Hubert i Alina, Jędrzej, Kevin i Małgosia oraz Igorek i Edoune, Barbara, Sonia i jeszcze inni uczniowie, co nie no to dostaniemy my wszyscy wpierdol, co nie no to okej. No to dobra ten tego teraz, co nie no to co teraz będzie, no mi to powiedzcie, co nie moi kumple, co nie ja nie chcę dostać wpierdołu, ale to jest nieuniknione, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec będzie za dwa godziny lekcji, co nie no to tak to właśnie było, co nie i tak my dostaniemy wpierdol, co nie no to co my robimy z tym wpierdołem, to ja nie wiem, ale niech wam tak będzie.
Co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas teraz na dostanie wpierdołu, co nie moi kumple.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to ja tam jestem gotowy na wpierdol, co nie no to jak to będzie, no mi to teraz powiedzcie, co nie no to teraz co no to jak to będzie z tym no tym wpierdołem, co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie a czas na wpierdol, bo i tak mi ojciec wpierdoli i macocha, i jeszcze moja siostra, co nie no to co to za kurestwo, by te merzyni mnie biły za pałę z kartkówki, co nie no to okej, niech tak to teraz będzie, co nie no to okej, teraz dobra, co nie no to tyle w temacie, co nie no to okej, dobra, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie mam nadzieję, że matka mi nie wpieprzy co nie za tą no pałę, ja i tak niedawno skończyłem dziesięć lat co nie, a teraz ja muszę iść do tej no tej klasy trzeciej co nie, no to jak to będzie co nie, a w ogóle ja raz zostałem w przedszkolu, dlatego mam dziesięć lat, a wy dziewięć, ale mądrzejszy się ja nie czuję co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to teraz koniec gadania co nie, no to okej, dobra co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas przygotować się na wpierdol co nie, no to czas w domu na wpierdol co nie, no to okej, teraz dobra co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to co tak wam ja wam pokazałem dresów z klasy trzeciej C co nie, a teraz ten tego czas wam pokazać mieszkańców cmentarza co nie, no to niech tak to teraz będzie, bo i tak my jeszcze mamy parę odcinków z serii do Interpolu co nie, no to zaraz ja wam tam resztę wam pokażę co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to okej co nie, no to zaraz ja wam to pokażę co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co trzeba co nie, czyli czas tam iść co nie, no to okej wam pokazać mieszkańców cmentarza co nie, no to okej.
No to dobra moja cmentarno rodzinko, co nie moja cmentarna rodzinko, no to co idziemy my ten tego iść pić, co nie ten no ten alkohol, co nie no to co no to teraz czas iść po więcej alkoholi, co nie no to jak pijemy my ten tego na zdrowie, co nie no to teraz czas na chlanie, co nie no to jak idziemy my do ten tego no króla cmentarza Edzia, bo my już wszystkie groby posprzątaliśmy, co nie moi kumple, no to teraz czas na odpoczynek, co nie moja rodzinko, no to teraz czas odpocząć, co nie no to dobra, co nie. No to okej.
Co nie Pysio, no to jak tam Pysio, co nie no to co Pysio i Mietek i Janek i Inka, co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to powiedzcie, co nie moi kumple, co nie no to jak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na chlanie, co nie ciekawe ile alkoholu dostaniemy od szefa Edzia dzisiaj, bo mi też chce się tego dużo pić, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to okej. No to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz czas na chlanie, co nie no to dobra, co nie. No to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to co no to co tam chochliki, alkochochliki i króliki, szkielety cmentarne, co nie no to ja tutaj jestem chyba jedynym człowiekiem, albo raczej ex-człowiekiem w tym gronie, co nie, a nie chochlikiem czy królikiem, co nie, ale dobra, jak tam chce ta, to ja pójdę po ten alkohol do śmietnika w Chełmży, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz dobra, czas iść po ten alkohol poza cmentarz, tylko ciekawe czy nam szef pozwoli, co nie, oto jest pytanie, co nie no. To jest pytanie, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to jak to będzie, co nie no to co Mietek, co z ciebie zachwali pięta, co nie no to co z ciebie zachwali pięta, co nie no to dobra teraz, co nie no to jak to będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co trzeba, co nie no to teraz czas na ten no ten alkohol, co nie, bo my nie alkoholicy, co nie no to my nie jesteśmy alkoholikami, co nie. No to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz czas po alkohol, bo my nie jesteśmy alkoholikami, co.
Nie no to niech tak to teraz będzie, co nie moja rodzinko, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to co no to idziemy po ten alkohol, czy nie no mi to powiedzcie, co nie no to jak to będzie, co nie no to ja ten tego ja tego nie wiem co nie, ale dobra teraz, co nie no to teraz co nie koniec gadania, a czas na branie alkoholi, co nie no to niech to tak teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, a czas na chlanie, co nie moi kumple, co nie no to teraz czas, co nie. No to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz czas na chlanie, co nie Inka i mandarynka i Mietek i Pysio, co nie no to teraz czas na chlanie, co nie no to okej, teraz dobra, co nie no to dobra, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no i tak ja wam pokazałem tą no grupkę kumpli z cmentarza co nie, a teraz czas wam pokazać kogoś żywego, czyli innych takich tam kolesi co nie no to teraz czas wam pokazać tych no tych może innych alkoholików co nieco tam alkoholicy knują za pomysł by zdobyć alkohol co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie no to teraz koniec gadania co nie, a czas teraz na zrobienie tego co trzeba co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie tych meneli co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to co ten tego dzisiaj będzie, no to jak moja rodzinko gumisiów, co nie no to co idziemy chlać te no te alkohole, czy nie no mi to powiedzcie, co nie no to ja też chcę trochę alkoholi, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to czas na chlanie tych alkoholi, co nie moja rodzinko, no to teraz czas na chlanie, co nie moje gumisie, czas na picie soku z gumi jagód, co nie no to czas to teraz pić, co nie no to czas na chlanie, co nie no to okej okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co teraz będzie, no mi to powiedzcie, co nie, ale dobra, ten tego teraz, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, czas na picie soku z gumi jagód, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, czas na chlanie, co nie, no to co bierzemy ten alkohol, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na chlanie, co nie, wy wszyscy i my wszyscy alkoholicy, bo każdy alkoholik potrzebuje alkoholu, co nie, no. To my wszyscy go potrzebujemy, co nie, no to teraz czas na chlanie alkoholu, co daje nam życie, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego co nie, no to tyle co nie w tym no tym odcinku co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie, czyli iść zakończyć ten odcinek co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na zakończenie tego no odcinka co nie. No to niech tak to teraz będzie co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na zakończenie tego odcinka co nie, no to papa, cześć do następnego odcinka. W następnym też wam coś ciekawego pokażę co nie, no to teraz papa, cześć do następnego no to odcinka co nie, no to papa, cześć do następnego odcinka co nie, no to papa, cześć, no to elo elo elo.